Zanim przejdę do dzisiejszego felietonu, zapraszam. 1 maja Warszawa, godzina 11, Rondo de Gaulle'a. Nie damy się podzielić, Międzynarodowa Solidarność Ludzi Pracy, demonstracja pierwszomajowa przeciwko imperializmowi, wyzyskowi, kapitalizmowi. Serdecznie zapraszam, też będziemy obecni jako Historia Czerwona. Dzisiaj rocznicowo. Wczoraj minęła rocznica pewnego powstania, o którym poprawność polityczna nakazuje wszystkim wspominać, jednak nie na tyle, aby podać więcej faktów historycznych. Bowiem te fakty historyczne są sprzeczne z podstawami obecnej polityki historycznej, a wręcz mogłyby je podważyć. Chodzi o powstanie w getcie warszawskim w kwietniu 1943 roku. Nie bez powodu na kanale IPN TV nie znalazłem dzisiaj ani jednego dotyczącego tego zdarzenia historycznego materiału filmowego. Ba, w ostatnim tygodniu nie zamieszczono nawet krótkiego klipu dotyczącego powstania w getcie warszawskim. A co jest takiego niewygodnego w zrywie ruchu oporu w getcie warszawskim? No, przede wszystkim uczestnicy i idee, które im przyświecały w tej walce. W narracji liberalnej, a nawet IPN-owskiej wspomina się o tak zwanej walce o godną śmierć. Żydowscy powstańcy mieli więc spontanicznie chwycić za broń, aby wybrać śmierć w walce, a nie w obozie koncentracyjnym. To nie jest do końca prawda. Samo powstanie wprawdzie było aktem rozpaczy, nie miało szans powodzenia, lecz poprzedziło je długie budowanie ruchu oporu w getcie warszawskim, coś, o czym w narracji historycznej się zapomina, jak powiem dalej celowo. Ten ruch oporu jest całkowicie pomijany i dlaczego, no to pokrótce wyjaśnię. Pierwszą organizacją zbrojną w warszawskim getcie był blok antyfaszystowski. Powstał on w marcu 1942 roku. Jego założycielem był m.in. przedwojenny komunista, a podczas wojny działacz Polskiej Partii Robotniczej Józef Lewartowski. Specjalnie przeniknął on do getta, aby tworzyć w getcie warszawskim oddziały zbrojne. Wśród głównych działaczy bloku był również przedwojenny działacz lewicowo-syjonistycznego harcerstwa Haszomer Hacair Mordechaj Anielewicz, późniejszy dowódca żydowskiej organizacji bojowej. Bez obalenia ustroju kapitalistycznego demokracja jest tylko oszukańczym frazesem, który służy do otumanienia klasy robotniczej, pisał on w lutym 1942 roku.
Do bloku antyfaszystowskiego należało też grono odważnych działaczek wywodzących się z ruchu szomerowego, czyli właśnie lewicowo-syjonistycznego harcerstwa, czy też Droru, także organizacji lewicowych syjonistów, syjonistek. W tym gronie była Cywia Lubetkin, która przeżyła wojnę, później spisywała wspomnienia. Ona jest też weteranką Powstania Warszawskiego, walczyła w oddziałach Armii Ludowej, między innymi na Żoliborzu. To właśnie w roku 1942-1943 bojowniczki bloku, a także łączniczki Polskiej Partii Robotniczej krążyły między gettem a tak zwaną stroną aryjską z odezwami, gazetami czy też pierwszą bronią dla oddziałów ruchu oporu. Tą broń przekazali ze strony aryjskiej komuniści właśnie. Bojowców bloku, pierwsze grupy bojowe szkolił weteran brygad międzynarodowych z Hiszpanii, Pinkus Kartin. On również został przysłany do getta jako wysłannik Polskiej Partii Robotniczej. Później został schwytany przez Niemców w zasadzce i zamordowany w więzieniu, a wedle innej wersji popełnił samobójstwo, nie chcąc wydać innych członków konspiracji. Działania ruchu oporu w getcie są pomijane również dlatego, że były wymierzone nie tylko w Niemców. Uderzały one również w kolaborantów, a za kolaborantów uważano zarówno przedstawicieli administracji getta, jak również żydowską burżuazję. To jej odbierano pieniądze w ramach tak zwanych eksów, czyli akcji ekspropriacyjnych. Uważano bowiem, że burżuje chcą sobie kupić życie kosztem Żydów z klasy pracującej. Odezwy ruchu oporu miały wówczas bardzo jednoznaczny, postępowy wydźwięk społeczny. Mówiono, że przyszłe społeczeństwo będzie miało charakter socjalistyczny. Działalność bloku, a także późniejszej żydowskiej organizacji bojowej jest niewygodna również dla religijnych, konserwatywnych Żydów, czyli tych, którzy mają duży wpływ obecnie na politykę państwa Izrael. Syjoniści działający w ruchu oporu byli skrajnie odmienni od współczesnych. Odrzucali na przykład zasady religijne. Opór zbrojny był wystąpieniem również przeciwko konserwatywnemu podejściu, aby nie wychylać się i starać w ten sposób przeżyć lub zwrócić ku religii w oczekiwaniu na wybawienie od właśnie doczesnych przeszkód i doczesnych zagrożeń.
Warto pamiętać, że przeciwko bojowcom z getta wymierzono między innymi niesławną ustawę dekomunizacyjną z roku 2016. Instytut Pamięci Narodowej do dekomunizacji w Warszawie wyznaczył m.in. ulicę Józefa Lewartowskiego oraz innego działacza komunistycznego i żołnierza Żydowskiej Organizacji Bojowej Edwarda Fondamińskiego. Fondamiński był zresztą też uczestnikiem powstania w getcie warszawskim, zginął podczas walk w jednym ze schronów. Wojewoda mazowiecki wówczas w perfidny sposób w roku 2017 zmienił zarządzeniem ulicę Lewartowskiego na Marka Edelmana. Uczynił to mimo protestów członków rodziny weterana Żydowskiej Organizacji Bojowej, którzy nie chcieli, aby on był wykorzystywany, jego imię, do rozgrywek politycznych. W drugim przypadku dotychczasowego patrona, czyli Fondamińskiego, wojewoda arbitralnie zamienił na Leona Rodala. To był członek dowództwa Żydowskiego Związku Wojskowego. O tej organizacji jeszcze zaraz wspomnę. Na szczęście, między innymi dzięki presji społecznej, właściwe nazwy ulic zostały przywrócone wyrokiem Naczelnego Sądu Administracyjnego. Obecnie mamy więc w Warszawie ulicę zarówno Lewartowskiego, jak i Fondamińskiego. To między innymi właśnie dzięki wsparciu mieszkańców i wsparciu środowisk lokalnych społecznych. Wracając do Żydowskiego Związku Wojskowego. Skoro nie można było całkiem pominąć walki Żydowskiej Organizacji Bojowej, która była niewygodna politycznie, specjaliści od polityki historycznej wymyślili, iż trzeba ją trochę zdeprecjonować. Pojawiły się informacje, że w getcie działała rzekomo jeszcze większa grupa konspiracyjna, Żydowski Związek Wojskowy. ŻZW był już o wiele bardziej poprawny politycznie dla współczesnych fałszerzy historii najnowszej, a także dla władz państwa Izrael i przedstawicieli Izraela w Polsce, ponieważ tą organizację tworzyli działacze żydowskiej prawicy, prawicy syjonistycznej, a także wśród nich byli oficerowie Wojska Polskiego. Pojawiły się publikacje powołujące się na rzekome relacje o znacznej sile bojowej Żydowskiego Związku Wojskowego. Organizacja miała mieć m.in. duży zapas broni maszynowej i to miał potwierdzić w swojej relacji m.in. kronikarz getta Emanuel Ringelblum.
Przeczą temu jednak fakty. Skoro Żydowski Związek Wojskowy był tak znakomicie zorganizowany i o wiele lepiej wyposażony od bojowców Żydowskiej Organizacji Bojowej, czemu odegrał tak małą rolę w samym powstaniu w getcie? Poza starciem na Placu Muranowskim udział związku w walkach był raczej, raczej niewielki. Gdzie były więc wspomniane karabiny maszynowe, dowódcy, przeszkolone kadry? Być może Ringelblumowi zorganizowano pokaz propagandowy, prezentując na przykład niedziałający złom i w ten sposób chwaląc się rzekomą siłą prawicowej organizacji ruchu oporu. Nie deprecjonując odwagi bojowców ŻZW, dlaczego brakuje też świadectw tych, którzy przeżyli, a przynajmniej są one bardzo rzadkie? Tu specjaliści od polityki historycznej mają odpowiedź wręcz zahaczającą o teorie spiskowe. Otóż według nich niemal wszyscy członkowie prawicowego ruchu oporu w getcie zginęli, natomiast przeżyli głównie bojowcy ŻOB, w tym Maarek Edelman, który celowo ukrył udział drugiej organizacji w walkach i jego narracja przyjęła się zarówno w tak zwanej komunistycznej Polsce, jak również na całym świecie. To czyniłoby z Edelmana i kilku jego współpracowników wszechpotężnych międzynarodowych propagandystów, którzy narzucili swoją wersję powstania w getcie. Ponawiam pytanie, dlaczego skoro Żydowski Związek Wojskowy był rzekomo tak liczny, to nie zachowały się liczne relacje jego członków i dlaczego rzekomo wszyscy oni prawie że zginęli. Oczywiście wszystkim bojowcom i bojowniczkom getta należy się pamięć, podobnie jak zamordowanym cywilom, bo o tym również mówili w relacjach sami bojowcy, że im było łatwiej, ponieważ ginęli z bronią w ręku, natomiast cywile umierali równie heroicznie, jeśli można tutaj powiedzieć o heroiczności. To nie zmienia jednak faktu, że pamięć o powstaniu w getcie warszawskim jest obecnie przedmiotem polityki historycznej, to zarówno polskiej, jak i izraelskiej. Ja sobie zadałem trud obejrzenia relacji medialnych z uroczystości rocznicowych i na przykład nazwa Żydowska Organizacja Bojowa pojawia się w nich nader rzadko. Czy ktoś wyobraża sobie, żeby mówić na przykład o Powstaniu Warszawskim, nie wspominając w ogóle o Armii Krajowej? No cóż, coś takiego byłoby absurdalne, kuriozalne. Tymczasem w przypadku powstania w getcie warszawskim dokładnie to ma miejsce, czyli bezwzględna, bezczelna polityka historyczna, zacierająca pamięć o ruchu oporu, bardzo ważnej karcie historii Polski, <clears throat> ponieważ To byli również obywatele polscy. Nie czyńmy tutaj jakiegoś rozróżnienia między Żydami a Polakami. To byli antyfaszyści, odważni ludzie, którzy są teraz wygumkowywani z kart historii, dlatego że ich idee nie spodobały się specom od polityki historycznej. Na dzisiaj to tyle. Ja przypominam, że komentarze są dla Was otwarte. Czekam na sugestie tematów, propozycje. Zachęcam również do wspierania Stowarzyszenia Historia Czerwona. To dzięki Waszemu wsparciu, Waszym datkom mamy możliwość dalszego działania i nagrywania m.in. kolejnych felietonów Historii Czerwonej. I ja już dzisiaj dziękuję.